Sponsorem programu jest Hortex. Najlepsze soki polecane przez FGP Friendsa. A tak na poważnie to tylko żartowałem. Dobra, przejdźmy już do unboxingu, bo ten wstęp i tak nie miał sensu i był nieśmieszny. Tak jak ja. Czejo, tutaj FGP Friends i witam was wszystkich bardzo serdecznie na tym filmie. Pierwszy raz unboxing na moim kanale. Nigdy tego czegoś nie robiłem, ale to jest no tak niesamowita chwila, tak niesamowita chwila w istnieniu tego kanału i życiu, że po prostu trzeba zrobić o tym odcineczek z unboxingu, ponieważ jest to unboxing nowego laptopa. Prawdopodobnie będzie zajebisty, ale czy będzie zajebisty? Będziemy musieli się o tym przekonać za chwilę, niedługo, kilka, bo zamierzam zrobić jeszcze dzisiaj na FGP Friends Live, oczywiście livestream, gdzie przetestujemy sobie tego laptopa, jak będzie śmigał ETS-ik, bo to jest chyba na razie najlepsza gra, którą mogę przetestować. Anyway. No dobra, mamy tutaj pudełeczko takie dość duże, no tak ze 4 razy większe niż mój łeb w tę stronę i dobra, zamiast mierzyć tego, to ja powinienem już to otwierać, bo to jest unboxing, a nie mierzenie sobie kartonem łbem. Łba. A więc mamy ze sobą zajebisty nóż, którym będziemy kroić ten zajebisty karton. Nienawidzę tego robić, ale trzeba będzie się z tym pomęczyć. Albo teoretycznie jest tylko taka mała taśma, więc... Daj się kroić taśmą. Pięknie. Myślę, że poszło idealnie po taśmie, więc możemy przejść do otwierania tego skurczybyka. O tak, proszę Państwa. Co my tu mamy? Oj, to będzie wielka sztuka. To będzie wielka sztuka. Uwaga.
Wyciągamy i uwaga, uwaga. Halo! To nie jest laptop. Co mi kuźwa sprzedali? O kurwa. No to jesteśmy w dupie. No cóż, zamiast laptopa dostałem takie fajne czarno steropianowe, nawet nie wiem, co to jest. No ale cóż, laptopa nie ma. Dzięki bardzo za obejrzenie tego unboxingu. Mam nadzieję, że się spodobał. Nie no, żartuję oczywiście, przecież jest tu pięknie. Otwieramy tutaj jeszcze woreczek i mamy Acerka, mamy Acerka. No i cóż, jak już go mamy, jest sobie i Acer. No to myślę, że podam na szybciutko specyfikację tegoż pięknego laptopa. Nie jest może jakiś turbo wybitny jak na dzisiejsze standardy i siódemki, i dziewiątki, ale jak na FGP Friendsa i ziemniaka, który kiedyś miał, to myślę, że mimo wszystko jest zajebiście. Bo mam nadzieję, że z tym sprzęcikiem, Acerkiem Nitro, który podaje specyfikację, będzie można w końcu robić chociaż normalne streamy. Przynajmniej takie bez lagów trochę. Nie no, dobra. A więc tak, mamy Intelkę i5 11 generacji 1100-300H, 8 GB RAMu, dysk SSD 512 GB, aczkolwiek mam jeszcze z wcześniejszego laptopa, bo to jest mój trzeci laptop, super, taki dysk przenośny, w którym zmieści się kolejny terabajt, czyli w zasadzie mam już 1,5 terabajta pamięci dzięki temu dyskowi przenośnemu, że mogę sobie trzymać w nim pliki różne również. Grafika natomiast Nvidia GeForce GTX 1650, 4 GB lub gigaramy, nie wiem, jak to będzie tutaj się czytało, ale chyba giga, no wiecie, po prostu 4 GB grafiki. <laughs> Niestety jestem troszeczkę noobem. Nie no, dobra. Turbo Boost, no gigaherców 4,4, 4 rdzenia, zatem ma. No i myślę, że to jest z takich ważniejszych. No tak, to jest, myślę, z takich ważniejszych informacji o tym laptopie. Będzie Windows 10. Także no, miejmy nadzieję, że do 3 razy sztuka i za trzecim razem się nie zawiodę. No ile ten nowy laptop nawet był ok, to on był tylko ok do live'ów z DSJ 4, które nie miały lagów. No to teraz myślę, że pora na coś jeszcze więcej i to o wiele. Tak mi się wydaje przynajmniej, że będzie super. A czy będzie super? To zapraszam do przekonania się już za chwilkę. Już za chwilkę będzie, jak już wrzucę ten odcinek, bo tak naprawdę to ja dopiero to zrobię pewnie za godzinkę. Jak wrzucę ten odcinek, pewnie będzie 20, a jest 19. No ale z tego odcinka zapraszam Was już wszystkich. Mam nadzieję, że mi się szybko uda ogarnąć chociaż ETS-ka dwójeczkę na tego laptopa, żeby móc przetestować, jak będzie śmigało, bo jednak trochę przekopywanie plików również tak ciutkę zajmie, bo mam jednak dużo tych plików. Za dzisiejszy unboxing dziękuję, nigdy tego nie robiłem, pierwszy unboxing na kanale. I obyśmy się jeszcze pozytywnie zdziwili już dzisiaj, jak będzie chodził stream FGP Friendsa. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, czejo. No i życzcie mi powodzenia również, żebym nie był już takim leniwym człowiekiem i zaczął nagrywać więcej niż 2 razy w miesiącu. Cześć.